Cześć! Dzisiaj chciałem opowiedzieć o zakupie samochodu w kwocie do dziesięciu tysięcy złotych w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Także zaczynamy. Niedawno nagrałem filmik o zakupie samochodu do pięciu tysięcy złotych i dużo rzeczy w kwocie do dziesięciu również jest aktualne. Ale jeżeli ktoś nie oglądał, to przypomnę kilka najważniejszych punktów, takie, które powinniśmy zrobić jeszcze przed szukaniem jakiegoś konkretnego modelu. Pierwszą rzeczą, którą będę do znudzenia powtarzał w samochodach w kwocie pięć, dziesięć, nawet piętnaście tysięcy złotych jest to, żeby poszukać samochodu ze znaną nam historią, czyli idealnie od rodziny, od znajomych. Jeżeli ktoś coś sprzedaje, co nawet nie jest do końca idealnym samochodem, jakiego szukaliśmy, bo nie podoba nam się kolor, czy marzyliśmy o jakimś innym silniku, to weźmy go. Będzie to dużo bezpieczniejszy wybór niż szukanie czegoś z ogłoszenia. Jeśli nie mamy takiej możliwości kupna samochodu od osoby zaufanej i zostaje nam szukanie w internecie, no to druga ważna rzecz, zawężamy ten obszar wyszukiwania do może około stu kilometrów od naszego miejsca zamieszkania. Chodzi o to, aby nie jechać na koniec Polski po jakiś samochód, który na miejscu okaże się tego nie warty. Trzecią rzeczą, bardzo ważną, jest to, żeby zabrać na oględziny kogoś jeszcze. Idealnie, gdyby to była osoba mająca doświadczenie mechaniczne, czy na przykład blacharskie. Pozwoli nam to potem uniknąć wielu problemów, szczególnie, że będąc w emocjach, kupując jakiś samochód, czasem na przykład ktoś jedzie kupić swój pierwszy samochód, nie działa racjonalnie i nieuczciwy sprzedający jest w stanie wmówić wszystko, co chce takiej osobie i niestety potem wynikają z tego problemy. Jeśli nie mamy kogo ze sobą zabrać, kto ma jakieś doświadczenie w motoryzacji, no to polecam pojechać razem ze sprzedającym na stację diagnostyczną czy stację kontroli pojazdów. Nie wykryje to wszystkich usterek, ale chociaż pozwoli zajrzeć osobie doświadczonej pod podwozie, zobaczymy, czy nie ma jakichś wycieków. Tak samo przejdzie samochód taki podstawowy test dopuszczenia do ruchu drogowego, czyli hamulce, zawieszenie. Warto, kosztuje to około stu złotych, a potem po-, pozwala uniknąć jakichś większych problemów. Kolejną rzeczą, którą bardzo polecam, to nie działajmy w emocjach. Jeżeli już mamy tą zebraną kwotę, szukamy samochodu albo zaczynamy go szukać, to nie róbmy tak, że dzisiaj wchodzimy, załóżmy na Otomoto, wybieramy sobie dwa, trzy samochody, od razu dzwonimy, jedziemy. Poświęćmy na to troszkę czasu, poprzeglądajmy ogłoszenia, niech to trwa chociaż tydzień. Jeżeli szukamy blisko miejsca zamieszkania, czasem jak ktoś nie mieszka w dużej miejscowości, to tych ogłoszeń nie przewija się aż tak dużo. Więc powolutku odświeżajmy tą stronę, sprawdzajmy regularnie, które oferty przewijają się, które już stoją jakiś czas i dopiero mniej więcej po takim tygodniu przebadania rynku możemy zaczynać dzwonić i, i się umawiać. Mając taki ogląd na ogłoszenia w naszej okolicy i regularnie sprawdzając strony motoryzacyjne, wiemy już, kiedy pojawia się coś nowego.
Może wtedy właśnie warto spróbować pojechać, oczywiście też z zimną głową, zastosować się do kroków poprzednich, czyli tego zabrania ze sobą kogoś, a jak nie, albo również stacji diagnostycznej. Szukając samochodu do dziesięciu tysięcy złotych polecam odrzucić całkowicie klasę wyższą i niestety również klasę średnią. Samochody te są skrajnie wyeksploatowane, mają gigantyczne przebiegi, a jeżeli coś jest do naprawy, to zazwyczaj kosztuje już dużo więcej niż w takiej klasie kompakt, na której bym się skupił, czy klasie miejskiej, jeżeli ktoś nie potrzebuje zbyt dużo miejsca, to będą to najlepsze wybory. Ok, to tyle jeżeli chodzi o wstęp, a teraz zapraszam na moje propozycje samochodów. Numer jeden to Skoda Fabia pierwszej generacji. Polecałem już ją przy zakupie samochodu do pięciu tysięcy złotych, a tutaj mając dziesięć tysięcy możemy poszukać wyjątkowo pakownej odmiany kombi albo samochodów lepiej wyposażonych. Niepodważalne zalety Fabii to prostota konstrukcji, to, że z naprawami poradzi sobie każdy mechanik, części nie brakuje, są śmiesznie tanie, to, że mamy do wyboru bardzo dużo ofert, często krajowych, oraz łatwość późniejszej odsprzedaży tego modelu. Jeśli chodzi o silniki, to takim zwykłym i bezpiecznym wyborem jest jeden cztery szesnaście V. Jeżeli chodzi o diesle, no to są to świetne jeden dziewięć T D I. Tutaj trzeba tylko uważać na mocne wyeksploatowanie samochodów. No i jeszcze tak z mojego doświadczenia, samochód z jeden dziewięć T D I z kompletem pasażerów będzie i tak w trasie spisywał się lepiej niż ten dobry, ale słabszy jeden cztery szesnaście V. Numer dwa to Honda Jazz. Samochód niepozorny, a tak naprawdę wyjątkowo uniwersalny. Honda zaskakuje przestronnością wnętrza, dużym bagażnikiem i przyjemnym prowadzeniem. Jeśli chodzi o silniki, to do wyboru mamy dwa, jeden dwa i jeden cztery, oba są godne polecenia, chociaż sugeruję poszukać tego większego, jeden cztery. Honda nawet po latach pozostaje wzorem niezawodności. Numer trzy to Ford Focus drugiej generacji. Numery jeden i dwa, które polecałem przed chwilą, były samochodami miejskimi. Ford Focus to pełnoprawny kompakt. W swoich czasach Focus był jednym z najpopularniejszych samochodów na rynku, więc wybór aut używanych jest bardzo duży. Możemy poszukać kombi z dużym bagażnikiem, ładnego i uniwersalnego hatchbacka oraz jeszcze wersji trzydrzwiowej. Może trudniejszej w odsprzedaży, ale również możemy dzięki temu kupić ją sporo taniej, a często mają mniejsze przebiegi. Zwróćmy uwagę, czy Focus nie posiada korozji podwozia lub elementów zawieszenia. To największa jego bolączka. Po liftingu poprawiono tą kwestię. Jeśli chodzi o silniki, to z benzynowych najbardziej polecam jeden sześć szesnaście V. Niezawodny, popularny, moc sto koni, wystarcza zarówno w mieście, jak i w trasie. Jeżeli chodzi o diesle, no to jeden sześć lub dwa zero, jeden osiem T D C I już w tym modelu bym odradzał. Numer cztery to Toyota Corolla dziewiątej generacji. Typowy japoński samochód. Jakość wykończenia wnętrza czy wyposażenie często odstawało od europejskich konkurentów, ale niezawodności wszyscy mogli i nadal mogą jej pozazdrościć. Jeśli chodzi o silniki, to zasłużenie króluje jeden sześć szesnaście V, w miarę ekonomiczny, wystarczająco dynamiczny, moc sto dziesięć koni oraz niezawodny. Osobom szukającym diesla polecam jeden cztery Diesel dwa zero posiada niestety bardzo drogie części zamienne. Numer pięć to Fiat Grande Punto. Za wyborem Punto przemawia korzystna relacja ceny do wieku i wyposażenia na tle poprzednich rywali oraz prostota konstrukcji. Punto nadal wygląda bardzo przyjemnie, a we wnętrzu poczujemy się dobrze. Punto jest stworzone do jazdy po mieście, ewentualnie do pokonywania krótkich tras. Jeśli chodzi o silnik, to polecam prostą benzynową jeden cztery osiem V, która świetnie współpracuje z instalacjami gazowymi. Idealny wybór do tego samochodu. I to by były moje propozycje, jeżeli chodzi o samochody do dziesięciu tysięcy złotych. Jeżeli coś się tam nie znalazło, to nie znaczy absolutnie, że jest złe. Po prostu starałem się zaproponować takie samochody, że szukając w ogłoszeniu mamy najmniejszą szansę wkopać się na nich na przysłowiową minę. To by było na tyle. Dziękuję za obejrzenie filmiku. Pozdrawiam.